Z numerem 2 Piotr Talar, z numerem 3 Emanuel, z numerem 6 Wiktor Borowickij, z numerem 16 Łukasz Wójcik, z numerem 22 Damian Guzek, z numerem 17 Przemysław Rodak, z numerem 19 Mariusz Marczak, z numerem 8 Robert Kwiatkowski, z numerem 5 Dariusz Dziewulski, z numerem 20 Jacek Kosmalski. Trenerem, dyrektorem sportowym MKP Pogoń jest Grzegorz Wędzyński, drugim trenerem Grzegorz Siedlecki, trenerem bramkarzy Mirosław Wołpotowski, masażystą Arkadiusz Smardzewski, kierownikiem drużyny Dariusz Młynarczyk i kierownikiem klubu Łukasz Pirus. Serdecznie witamy zespół MKP Pogoń w dzisiejszym spotkaniu.
A na naszą murawę wychodzą piłkarze MKP Pogoni Siedlce i KS Warta Sieradz. Powitajmy gorąco!
Biało-niebieskie serca biją pośród tłumu. Biało-niebieskie serca biją pośród tłumu. To o wielkich uczuciach i historii tego klubu. To jest pogoń za sławą, pogoń za zwycięstwami, pogoń wierni kibice. Tutaj na zawsze z wami 1 9 3 1. Urodziny piechoty.
Warta Sieradz, MKP Pogoń Siedlce.
Pogoń to zaszczepieni olbrzymią miłością do tej drużyny, zdolni zrobić wszystko, by wynieść ją na wyżyny. Jeśli nie znasz ekipy, barwy wszystko powiedzą. Jedność, męstwo i odwaga, zresztą wierni to wiedzą. Jak wracamy z boju, to na tarczy albo z tarczą. Z kim byśmy nie grali, to chłopaki zawsze dzielnie walczą. Silni i szlachetni, w meczu odwagą powieje, jak ten rycerz na koniu, który w herbie widnieje. Chociaż to tylko sport, dla innych to całe życie. Mówię o tym dumnie, bo bity oraz skrycie te emocje, bramki, to coś, o czym myślicie. Siedlecka Pogoń, jeszcze o niej usłyszycie. Siedlecka Pogoń, jeszcze o niej usłyszycie. Zawsze było pięknie, bywały wzloty i upadki, jak kibice trwają. Miłość wyssana z mlekiem matki i tu nie ma mowy. Bez namowy myślenia, bezinteresownie, bez chwili zastanowienia. Sezon 8-7, rozgrywki Pucharu Polski. Jedna